Nie przyjechać tu to jak przejść obok najpiękniejszej kobiety na świecie, jaką spotkałeś, i nie powiedzieć jej o tym. Uciec od tego i musisz przyjechać. Przełamać się, poczuć, zrobić dokładnie ten ruch, kiedy twoja dziewczyna zaprasza cię na tańce, a ty mówisz: nie, nie lubię się ruszać. A pójdziesz na dyskotekę i podpierasz ścianę i mówisz, że nie, ja jestem, ja lubię słuchać muzy. Ale dokładnie to jest ten moment, w którym wypychasz to, z czym powinieneś się zmierzyć. Więc masz tutaj zapierdalać i przyjechać do braci, do Kuby. Wszystko jest w środku i noszę to od samego początku. M- moją, mo- moje stanie na gruncie sam ze sobą. To był, to był mój cel, a tak naprawdę jak się zajmiesz tym pniem, tym gruntem, to cała reszta się sama zaczyna rozwiązywać po prostu. Ktoś kiedyś powiedział, że jak mówisz z poziomu głowy, to się zagmatwasz, coś takiego. Mówisz z poziomu serca, niczego nie żałujesz i dylematy, jakieś rzeczy. Głęboki wdech, tu i teraz. Jestem. To jest moje sto procent. Moje sto procent. Moje sto procent. Znajdź swoje sto procent i dbaj o nie. Nie ma sto procent gdzieś na końcu drogi, które, które ty musisz jakby osiągnąć. Ty możesz osiągnąć swoje sto procent tu i teraz. I to jest twoja droga. I ty masz cieszyć się z tego, że idziesz i sięgasz po swoje sto procent dzisiaj, tu i teraz, a nie, że budujesz przygotowanie jakieś swoje do jakiegoś sto procent, które zobaczysz, kurwa, za dziesięć lat, bo już będziesz gotowy, będziesz miał duży dom, będziesz miał dwójkę dzieci i psa biegającego i wtedy osiągniesz swoje sto procent. Pierdol to, stary. Swoje sto procent możesz osiągnąć tutaj, w sposobie bycia, w energii, w... jak mówisz, co odbierasz, wszystko, wszystkie bodźce, wszystkim, całym sobą możesz osiągnąć. I ty masz cieszyć się z tego, że idziesz i sięgasz po swoje sto procent dzisiaj, tu i teraz, a nie, że budujesz przygotowanie jakieś swoje do jakiegoś sto procent, które zobaczysz, kurwa, za dziesięć lat, bo już będziesz gotowy, będziesz miał duży dom, będziesz miał dwójkę dzieci i psa biegającego i wtedy osiągniesz swoje sto procent. Pierdol to, stary. Swoje sto procent możesz osiągnąć tutaj, w sposobie bycia, w energii, w... jak mówisz, co odbierasz, Wszystko, wszystkie bodźce, wszystkim, całym sobą możesz osiągnąć swoje sto procent w każdym momencie. Osiągnąć swoje sto procent w każdym momencie. I każdego dnia te sto procent będzie większe. Dopiero z dystansu popatrzysz na swoje sto procent sprzed dziesięciu lat i myślisz, kurwa, jakie to sto procent było? Małe. Ale było całym tobą. Jakoś tak. <laughs> Wiesz co? Od Kuby dostałem wsparcie, takie jakby takiej wiary, żeby sięgnąć po swoje sto procent. Największe to jest wsparcie. To jest taka wiara w ciebie, że taki jaki jesteś, to jest dobre. Że bez żadnego słowa krytyki. To, to jest najważniejsza rzecz, którą dostajesz od niego i od bycia tutaj. I wtedy sięgasz po swoje w środku. Bo to ty jesteś, dopóki ci serce bije, jesteś najpiękniejszy.